Hej ludzie, Paziu tutaj. Wiecie o tym, że już niedługo w Europie może zadebiutować nowy model PlayStation 5? Nie, to nie będzie Slim Pro. Nie, to nie będzie Super Slim. To będzie PS5 Digital Edition, ale z mniejszym dyskiem. Ale w tej samej cenie, czyli 499 euro. Co jest śmieszne, mając na względzie to, że w dniu premiery PS5 Digital kosztowała 399 euro. <sighs> To jest po prostu piękne. Nie wiem, może Sony chce się pozbyć wersji z napędem, bo wersje z napędem nadal będą miały ten terabajtowy dysk, więc jeżeli chcecie kupywać starą konsolę, nie chcecie kupować jej używanej, to starajcie się kupić z napędem, to tam przynajmniej dostaniecie dysk terabajtowy, bo w wersji digital dostaniecie te 825 giga i będziecie musieli zaraz szukać dysku M2, bo na dysku poza kodzikiem niewiele innego się zmieści. <sighs> Powiem wam szczerze, dziewiąta generacja to jest jakaś komedia. A i jeżeli ktoś mi powie, że ja teraz atakuję Sony, a Sony musi walczyć z pomarańczowym szaleńcem na tronie w Waszyngtonie, z sytuacją geopolityczną i ogólnie z wzrastającymi kosztami, bo wiecie, bo korporacje walczą ze wzrastającymi kosztami, ale zwykli ludzie nie. To muszę wam powiedzieć, że nie tylko ja narzekam na ceny konsol, ale też narzeka na przykład prezes Capcomu, który pewnie w wywiadzie dla japońskiego serwisu nie myślał o Polsce. Tylko powiedział to w taki sposób, że PlayStation 5 w Japonii razem z subskrypcją kosztuje 100 tysięcy jenów, czyli jakieś 2300, 2,5. To jest dużo, szczególnie patrząc przez pryzmat wieku PlayStation 5. No i porównując to na przykład ze Switchem, który w wersji tylko na Japonię kosztuje 1300-1400 zł, no to widać sporą różnicę, nie? Bo te 2,5 tysiąca dla wielu młodych Japończyków, czy nawet japońskich studentów, to jest kwota trudna do przeskoczenia. Szczególnie za tak stary sprzęt. Słuchajcie, żeby wam to uzmysłowić, my jesteśmy w piątym roku życia konsoli, a ta konsola nadal kosztuje, no kosztuje więcej niż na premierę. No to przepraszam bardzo, to jest jakieś porąbane.
I ja nie wiem, dlaczego ktokolwiek tego broni. Jak w czasie siódmej generacji też była niezbyt radosna sytuacja geopolityczno-gospodarcza na świecie, to Sony jakoś próbowało obniżyć koszty tworzenia PlayStation 3. Obniżyło porty, zmniejszyło konsolę, wycięło parę elementów. A tutaj? Nie, tutaj po prostu hej, wycinamy dysk, ale nic ci nie dajemy w zamian. No bo przepraszam bardzo, no chyba że Sony myśli, że w zamian to jest danie mi możliwości kupienia PS5. No ludzie po prostu tego nie kupują. Ludzie po prostu patrzą na konsolę teraz jak na jakąś komedię, no bo tak to teraz wygląda. Ci, co kupili na premierę PS5, to są wygranymi życia, bo okazuje się, że zapłacili najmniejsze pieniądze. Ale ci, co teraz kupują, no to będą frajerami roku. No bo inaczej nie można ich nazwać. To kupujesz teraz stary sprzęt do grania, nowy, a nie używany, to jesteś frajerem roku. Ludzie zaczęli zestawiać ceny konsol na 2 lata przed premierą następnej generacji i te ceny były o wiele mniejsze. Tutaj tego nie ma. Więc Microsoft, Sony, Nintendo pierwszego Switcha no podwyżką ceny ubiło. To oni ubijają te konsole, a potem będzie wielki płacz, że ludzie nie kupują gier. Że trudno przekonać wydawców, żeby inwestowali duże pieniądze. Co do Capcomu jestem pewien, że już jakiś tam oddział Capcomu pracuje nad tym, żeby Wilds albo wersja Wilds z dodatkiem pojawiła się na Switchu 2. Żeby jakoś ona chodziła na tej konsoli. Jestem tego pewien. Bo patrząc przez pryzmat, jak szybko Switch 2 sprzedaje się w Japonii i w ogóle przez pryzmat tego, ile Switchy się sprzedało w Japonii, a ile się sprzedało PS5 w Japonii, to nie byłbym zdziwiony, gdyby Wilds w wersji na Switcha 2 sprzedał się w ciągu roku lepiej niż przez tak długi czas wersja na PS5. Jestem tego kurde pewny. W ogóle jestem ciekawy, jak w Japonii się sprzeda Final Fantasy Rebirth. Nie Rebirth, tylko ten remake. Pierwsza część, która wyjdzie na Switcha 2. Jestem tego strasznie ciekaw.
To jest naprawdę dziwne, kiedy wydawcy i deweloperzy zapominają, że gracze też są ludźmi, że sprzęt się starzeje, że to, że ludzie kupują twoją grę na premierę, to powinno być dla ciebie nagrodą, a to nie jest obowiązek ludzi? Tak samo jak na przykład w wywiadzie deweloperzy od Battlefielda szóstki byli trochę zaskoczeni, jak dużo ludzi gra na low specu w betę. I że oni teraz będą pracować, żeby jak najlepiej zoptymalizować grę właśnie pod tę najsłabszą, pod tą najsłabszą specyfikację PC-ową. No ja się nie dziwię. Ludzie nie mają pieniędzy. Z moich znajomych, którzy dużo grają, tylko jedna osoba ma 4090. Reszta gra na 70, 60. Jeden nawet na 50, ale on to gra w paradoksy. To słuchajcie, wiecie dlaczego? Bo ludzi po prostu nie stać. I ludzie nie widzą sensu wydawać 4 czy 5 tysięcy na kartę graficzną. Po prostu. No, nie widzą powodu. Dlatego też PS5 Pro tak nie podbiło rynku, bo ludzie nie widzą powodu. Ja wiem, że pewnie nadchodzące GTA 6 rozbudzi trochę sprzedaż PS5 Pro, ale no to współczuję, no to będą barani pierwszej wody. Hej, kupię konsolę, <laughs> bo wiecie, pod koniec przyszłego roku najpóźniej GTA 5 będzie miało swoją premierę, a już pod koniec przyszłego roku albo pod koniec przyszłego, jeszcze albo pod koniec 2026, albo pod koniec 2027 poznamy następców PS5. To wiecie, to powiem wam szczerze, nawet jakbym był strasznie najarany na GTA 6, no jestem trochę, bo już nawet założyciel Devolvera mówił, że GTA 6 to jest pierwsza gra, która nie jest 4A, tylko 5A i ta gra zrewolucjonizuje rynek po prostu nakładem finansowym, jakie są wpompowywane w tą produkcję, ale też i detalami, masą innych elementów. To słuchajcie, to nawet jak ja byłbym tak bardzo, bardzo nahypowany, to już bym powiedział, dobra, zagram sobie na PS5 podstawowej w szóstkę, a potem jak już będę chciał ograć ją w najlepszej wersji, to ogram sobie na PS6. W dniu premiery sobie odpalę i wtedy będę miał tryb PS5 Pro, a jednocześnie szóstka będzie miała parę lat życia więcej niż PS5 Pro. W ogóle, a propos dziewiątej generacji, Możliwe jest, że szykuje się największy plaskacz w historii gier wideo. Jeżeli Marvel Rivals, tak jak się plotkuje, tak jak się ponoć pojawiły pliki na serwerach Sony, że Rivals wyjdzie na PS4, to to będzie największy plaskacz w historii. Wiecie dlaczego? Bo ta generacja nie odskoczyła na tyle do przodu, żeby zostawić poprzednią generację po prostu w zapomnieniu. I że gra, która osiągnęła sukces, będzie portowana na poprzednią generację, rozumiecie? Po 5 latach od premiery. Zaraz kończymy ten piąty rok i zaczynamy szósty rok. To jest już jesień, słuchajcie. I gra będzie portowana. To będzie komedia. Ta generacja po prostu jest komiczna. Ja nie wiem, słuchajcie, ja jestem ciekaw, jak sobie Sony to wyobraża. 499 euro będzie co, do premiery PS6? Czy może na 2 miesiące przed premierą PS6 nagle cena PlayStation spadnie na 2099 euro? 299 euro? Czy na 199 euro, żeby tylko wypchnąć? Nie. To po prostu to jest komedia. Ja wiem, że Nintendo na przykład nie obniża cen swoich konsol, ale przeważnie one były tanie. No zobaczymy, jak będzie ze Switchem 2, chociaż już teraz widać, że niektóre sklepy potrafią puścić zestaw z Mario Kartem World za mniej niż 2000 zł. Powiecie, co się stało? Bo ludzie na zachodzie tak trochę z rezerwą podchodzą do Switcha 2. Bo wydaje im się trochę za, wiecie, za drogi, nie? Ja sam, gdybym, chyba nakręcę filmik, co sądzę o kupowaniu teraz Switcha 2. Ale naprawdę, powiem wam, że ta generacja to żałuję, że zacząłem nagrywać w czasie trwania tej generacji, a nie nagrywałem przy poprzedniej, bo przy poprzedniej miałbym przynajmniej większe momenty, w których mógłbym się jarać, na przykład, nie wiem, Uncharted albo Bloodborne'em. A tutaj? Hej, stary, ekspedycja wyszła, super, cieszę się. Naprawdę świetna gra. Maćku, w ciągu 5 lat od premiery w końcu masz rok, w którym wychodzi parę ciekawych gier na tą generację. I w końcu ta generacja poprzednia może odsunąć się w cień. Super! Na to czekałem od 2020 roku. Na to czekałem. Słuchajcie, Nie wiem, co sobie myślą panowie prezesi od Microsoftu, od Sony, trochę od Nintendo. Chociaż Nintendo wie, że coś jest, że trzeba z tymi cenami konsol trochę zbastować, bo wydało tą japońską wersję, nie? Oni wiedzą, gdzie jest ich fanbaza. Taka, że tak powiem, na śmierć i życie. <laughs> Ale słuchajcie, no konsole no nie będą ten. No bo słuchajcie, jak jeszcze, to na koniec, jak jeszcze jest plotka, że PS6 ma kosztować $499 i być tylko cyfrową konsolą, to nie dosyć, że będzie rumor, tak jak przy Switchu 2, gdzie, no powiedzmy sobie szczerze, no trochę Nintendo te game cardy kosztują, a Sony by poszło samą cyfrę, no to też tak nie byłoby, tak powiem wam szczerze, najlepszym ruchem, patrząc z perspektywy tego, że no, młodszych graczy nie przybywa tak dużo. Tak jak Sony czy Microsoft zakładali, że będzie przybywać. O czym wam mówiłem. Dla mnie osobiście dziewiąta generacja jest komedią i ona zawiodła w tym, czym nie miała zawieść, czyli w zrobieniu dużego kroku względem ósmej generacji, bo dla wielu ósma generacja zrobiła za mały krok względem poprzedniej generacji, była zbyt zachowawcza, to dziewiąta miała być tą generacją, która zrobi ten duży krok do przodu. I o ile domyślam się, że bebechami ta generacja mogłaby zrobić duży krok do przodu, tak przez to, że była zbyt długo uwiązana poprzedniej generacji i nadal pod wieloma względami jest, to dlatego dziewiąta generacja nie rozwinie w 100% swoich skrzydeł. <sighs> Ale zobaczymy. Może, słuchajcie, nie wiem, może się stanie jakiś cud i nagle Microsoft, Sony będą w tak dobrej sytuacji finansowej, że zrzucą cenę swoich konsol, że nagle się zaczną pojawiać ekskluzywy i że ogólnie wszystko będzie pięknie. <laughs> Zobaczymy. Ale jak na razie to Konsole przestają być dla graczy, a stają się zabawką dla starych dziadów i bogatych dzieciaków. Z przedmiotu powszechnego stają się zabawką elitarną. A co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach i napiszcie, czy byście chcieli, żebym powiedział, czy bym chciał, czy bym kupił Switcha 2 jeszcze raz na premierę, czy nie. Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny weekend. Papa i do poniedziałku.